Hi there, I'm Julia Szumny.
Cześć, tu Mariusz Szumny, zazwyczaj Infulecki, ale dla potrzeb dzisiejszego odcinka Szumny. Dziś Julia Szumny, kandydatka w wyborach Miss Illinois dwa tysiące dwadzieścia, zabierze nas w wyjątkowe miejsce, do którego każdego roku uczęszczają miliony Amerykanów.
I wish I could come here every single day, but I am so excited to show you all where I am at. I am at the Wellness Executive today, and what the Wellness Executive does is focuses on wellness education, massage therapy, and training. So I'm very excited to get to take advantage of some of the amazing services that they offer today and show you a little bit of what they look like.
Dla osób, które nie znają języka angielskiego, ja może wytłumaczę. Do tego miejsca wpadają często Beyoncé i Rihanna. Ćwiczył tu także były prezydent Stanów Zjednoczonych Barack Obama, a w planach wizytę w tym miejscu ma były polski prezydent Lech Wałęsa. Możemy tam wejść?
Yeah, let's go. I'll show you around.
Let's go, I show you around to po angielsku znaczy wpadajcie, chodźcie, dzisiaj za darmo.
Cześć, jestem Eric Montes. Nice to meet you. Welcome to the Wellness Executive Office, Studios and Headquarters. This is Julia. Julia?
Dzień dobry wszyscy. Teraz będziemy robić masaż i to się nazywa Seated Chair Therapy. To jest masaż na ramiona i to, co jest bardzo fajne o tym, jest, że to Eric jeździ do różnych biznesów, korporacjów i robi pracownikom masaże. I ja jestem teraz ubrana biznesowo, dlatego że w takich ofisach, biznesach to wszyscy przeważnie są ubrani biznesowo i żeby nie kazać im się przebierać, tylko żeby taki szybki, fajny masaż przez lunch break albo przez przerwę osoba dostała, to nie musi się przebierać. I to jest bardzo fajne i to jest bardzo relaksyjne i bardzo pomaga osobom w pracy, aby osoba się nie stresowała, aby lepiej siedziała przy biurku i żeby a, lepiej pracowała.
The Wellness Executive przygotowuje programy zdrowotne dla firm i ich pracowników. Szkolenia The Wellness Executive pozytywnie wpływają na nasz organizm. Dzięki nim pozbędziemy się złych nawyków, a nasze życie zmieni się na lepsze. The Wellness Executive to doskonałe narzędzie dla pracodawców. Na spotkaniach pracownicy dowiedzą się, jak zadbać o swoje zdrowie, co w konsekwencji przełoży się na ich dyspozycyjność. Mniej zwolnień lekarskich, mniejsze wydatki na ubezpieczenia medyczne to tylko niektóre z zalet programów The Wellness Executive. Co więcej, każdy z programów jest przygotowywany indywidualnie i dopasowany do indywidualnych potrzeb zarówno pracowników, jak i pracodawców. Programy The Wellness Executive to szkolenia z kategorii Preventative Wellness i Preventative Care. Podczas spotkań chętni mogą skorzystać z masażu regeneracyjnego. Programy The Wellness Executive mogą być realizowane w formie jednorazowych paneli, jak i cotygodniowych szkoleń Wellness Week. Na szkoleniach Wellness Week uczestnicy poznają techniki medytacji i zasady zdrowego odżywiania. Ćwiczą wspólnie z instruktorem i stawiają swoje pierwsze kroki w jodze.
Teraz siedzę w infrared sauna i to jest bardzo fajne. Nigdy w życiu nie widziałam takiego sauna, ale jest bardzo relaksyjne, ładnie pachnie, jest taki relaksyjny zapach, co przychodzi z tego. Powoli się robi bardziej i bardziej gorące, ale bardzo dobrze się czuję. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało to, co zobaczyliście dzisiaj i jak Wam się bardzo podobało, to idźcie na stronę internetową w w w kropka the wellness executive kropka com lub na Facebook i na Instagram polubcie. A jak ktoś jest zainteresowany na serwisy, można albo tutaj przyjechać do ofisu, a jak się nie ma czasu, to nie ma żadnego problemu, bo The Wellness Executive przyjedzie do Was, obojętnie gdzie jesteście, do biznesu, do ofisu, do domu, na super serwisy.
Ameryka Po Polsku, teraz też na czternaście dziewięćdziesiąt A M.
Cześć, tu Erik.
Pozdrawiam wszystkich
Po- pozdrawiam wszystkich.
widzów Ameryki po polsku.
Wizu Ameryka po polsku.
Jestem najlepszym
Jestem najlepszym masażystą
masażystą w Stanach Zjednoczonych,
Stanach Zjednoczonych.
w U S A.
Woza.
Zapraszam wszystkich do mnie.
Zapraszam zimny wszystkich do
Wszystkich do mnie. Wpadajcie do Glencoe.
Wpadajcie do Glencoe. Glencoe.
Kocham was.
Kocham was.